Hej, z tej strony Gabi. Bardzo dawno się nie widzieliśmy. Przepraszam, że tak długo nie wstawiałam żadnych filmów, ale byłam zajęta, trochę zmęczona i stwierdziłam, że dzisiaj trochę sobie pogadamy. Bardzo często dostaję pytania głównie na TikToku, jak to zrobiłam, że zrobiłam taki glow up i jak to się stało, że przeszłam taką transformację dosłownie w kilka lat, bo jest to raczej czas rzędu dwóch lat. Powiedzmy, teraz już utrzymuję po prostu to, co udało mi się osiągnąć i stwierdziłam, że zrobię po prostu taki filmik jako takie kompendium wiedzy, że jak ktoś mnie zapyta, hej, Boże, co ty ze sobą robisz, co bierzesz, co stosujesz, to będę go po prostu tu odsyłać. Dzisiaj w takim raczej wygodnym anturażu, ponieważ yy, bardzo słabo się czuję. Mam też całą notatkę rzeczy rozpisanych dokładnie krok po kroku, co robię, jakie rzeczy warto uwzględnić, wprowadzić do swojej rutyny, więc let's go. Zacznijmy sobie od cery. Ja z trądzikiem walczyłam e, farmakologicznie od czternastego roku życia. Wcześniej miałam oczywiście jakieś stany zapalne, moja cera była w tragicznym stanie. Naprawdę miałam aż takie, wiecie, wyboje na twarzy. Nie były takie czerwone wgłębienia, bo często ludzie, którzy mają właśnie taki potężny trądzik, mają coś takiego. Ja miałam raczej dużo stanów zapalnych, które utrzymywały się bardzo długo, tworzyły mi blizny. Też wtedy wiedza była troszeczkę na innym poziomie, więc ja na początku brałam, wiecie, tretoinę, później brałam jakieś antybiotyki, później brałam izotek dwa razy i dwa razy po tym izoteku nadal było średnio. I dlatego powiem Wam, co mi się sprawdziło. I może to być bardzo dużo kontrowersyjnych rzeczy, więc um, Big Pharma mnie znienawidzi. Byłam u wielu dermatologów, żaden dermatolog mi nie pomógł, przykro mi to stwierdzić, ale ostatnio byłam w tamtym roku pod koniec, babka przepisała mi Epiduo na trądzik, którego przyczyną były jelita. W każdym razie wybrałam się do kosmetologa, kosmetolog określa Wam, co jest przyczyną Waszego trądziku, bada Wam skórę, rekomenduje różne zabiegi, wprowadza różne zabiegi. Tak było i u mnie, miałam oczyszczanie twarzy, nałożone jakieś zabiegi kwasowe. Bardzo to pomogło na stan mojej cery i ogólnie na poziom wygładzenia. I dostałam rekomendację suplementacyjną. Ja Wam powiem, co ja biorę. Omega trzy, to jest bardzo ważne, to jest przeciwzapalne, więc biorę sobie codziennie omega trzy, piję olej funkcjonalny z Love Life, codziennie biorę witaminę D trzy. Te trzy rzeczy nieironicznie przyczyniły się do poprawy stanu mojej skóry i włosów. Pielęgnacja mojej cery aktualnie wygląda tak. Przysięgam Wam, myję twarz mydłem Dove, wkładam krem Nivea albo Bambino. To tyle. Kosmetolodzy i branża beauty jej nienawidzi. Staram się teraz wprowadzić trochę retinol, by złuszczyć tą całą starą skórę, którą mam po całej mojej przygodzie z trądzikiem, przebarwieniami. Stosuję później następnego dnia S P F. Podstawą mojej pielęgnacji jest mydło, krem Bambino. Moja babcia ma najpiękniejszą cerę na świecie i całe życie powtarzała mi: Gabuniu, myj twarz mydłem i używaj kremu Bambino. I ja ją hejtowałam i mówiłam, że nie, że tak nie można. Wszystkie moje ulubione influencerki mówią inaczej i ja będę robiła tak, jak mówi mi cały świat. Babcia miała rację. Kolejna rzecz, która była przeze mnie bardzo długo bagatelizowana, to mycie pędzli i mycie gąbek przed każdym użyciem. Teraz pierwsza rzuci kamieniem ta, która myje pędzle co najmniej dwa razy w tygodniu. Wiem, że pędzle to jest bardzo problematyczna kwestia i prawie nikt ich nie czyści, bo nam się nie chce. To samo z gąbkami. Myję całą gąbkę, płuczę ją kilka razy Wyżymam i dopiero jej używam. Nie wyobrażam sobie używać brudnej gąbki do makijażu. Ostatnia sprawa, która jest bardziej przeciwko starzeniu się skóry i ogólnie stanu skóry i też przy włosach jest bardzo istotna, to spanie na jedwabnej poduszce. Zmieniłam poduszki na jedwabne. Uważam, że jest to inwestycja, która jest naprawdę warta wszelkich pieniędzy, ponieważ włosy są w lepszym stanie, nie trzecie tak bardzo. No i ta skóra po prostu też się tak nie odgniata. Nie wiem, jak to wpływa na zmarszczki, ponieważ ja mam botoks. Mówię Wam to tylko tak informacyjnie, żebyście wiedzieli, że nie wmawiam, że posiadanie jedwabnej poduszki sprawi, że nie będziecie mieli zmarszczek na czole, bo to tak nie działa. Następna kategoria to włosy. Ja aktualnie mam włosy związane, więc może nic Wam to nie mówi, ale tak wyglądały moje włosy rok temu. Mam tak wykruszone, tak słabe, tak bez życia włosy, tak smutne, że naprawdę nigdy już nie chciałabym wrócić do tego czasu i uważam, że zrobiłam ogromny postęp i progres w tym, jak moje włosy wyglądają teraz, a jak wyglądały rok temu. I ja wiem, że całe te włosy mi po prostu prawdopodobnie odrosły, ale one mi nie rosły. Wszystko jest ze sobą bardzo, bardzo połączone, ponieważ przez moje wybory i nawyki żywieniowe i przez to, że przez pięć lat nie jadłam mięsa, nie dostarczałam sobie praktycznie w ogóle żadnego białka, a niestety przykro mi to powiedzieć, ale białko jest kluczowe w tym, żeby te włosy Wam rosły. Nie jadłam wystarczająco, więc te włosy nie miały mi z czego rosnąć. Po prostu przyrost tych włosów był okropny. One, wiecie, to co mi odrosło, zaraz się wykruszało, włosy były suche i bez życia, więc to było tak naprawdę cały czas błędne koło. Przede wszystkim dzisiaj mija rok, od kiedy wróciłam do jedzenia mięsa i do dbania o to, ile jem białka w diecie. Nie chcę nikogo namawiać, bo uważam, że to jest po prostu kwestia indywidualna. Widzę ogromną różnicę w tym, jak moje ciało się zachowuje, jedząc dobrej jakości nieprzetworzone mięso. Nie mówię tu o białku w postaci batoników proteinowych, proteinowych szejków, czy wszystkiego, co jest dodane, ale o tym przejdziemy później do ciała. Mówię tutaj o tym, że wasze włosy, ich budulcem też jest białko i musicie sobie jakoś je dostarczyć. Pierwsze, myj włosy tak często, jak musisz. Nie ma czegoś takiego jak przetrenowanie swoich włosów, żeby się rzadziej przetłuszczały. Jakbyś nie mył twarzy przez tydzień, licząc na to, że będzie się mniej wyświecać. Jeśli chodzi o produkty, uważam, że każdy idealnie dopasowuje produkty pod siebie i na to niestety nie ma reguły. I na przykład sprawdza się używanie całej serii produktowej. Jak na przykład ja dostaję ze współpracy rzeczy z L'Orealem, to używam całej tej serii. Bo wiem, że ja jestem w tak uprzywilejowanej pozycji, że ja mogę sobie tak robić, a jeżeli nie chcesz wydawać tyle na całą gamę kosmetyków, no to też nie będę do tego namawiać, aczkolwiek widzę różnicę. Jak używałam Olaplexu, używałam całej linii Olaplexu. Teraz używam L'Oreala, to używam całej linii L'Oreala i naprawdę te produkty są stworzone tak, żeby być komplementarne i żeby razem dawały najlepsze rezultaty. Zacznijmy sobie od góry, czyli od skóry głowy. Masaż masażerem do skóry głowy. Ten masażer mam obok łóżka, to jest ten masażer. Psikujecie sobie włosy jakąś wcierką. Ja używam wcierki dla koni, ale używajcie czego chcecie. Ważne też w kontekście skóry głowy jest, aby po każdym myciu wysuszyć w bezpieczny sposób włosy suszarką. Po prostu nie było takiej tendencji, że tam, tam coś się przygniata, gnije, tam wiecie, jakieś bakterie się rozmnażają.
To jest bardzo ważne. Wysuszacie od razu po umyciu. Ja często jeszcze robię tak, że myję głowę, nakładam wcierkę, ona się wchłania i dopiero suszę skórę głowy. Natomiast jeżeli chcesz zapuścić włosy na długości, to musisz dbać o tę długość. Słuchajcie, w podstawówce miałam taką koleżankę. Wariatka jak sto pięćdziesiąt. Pozdrawiam Cię, Aniu, z tego miejsca, jeżeli to oglądasz, a może oglądasz, nie wiem. I była wariatką, ale miała włosy do pasa. Ciemne, grube, piękne. No, Ania miała przepiękne włosy. Ania zawsze, zawsze, przysięgam Wam, używała po każdym myciu, po każdym basenie odżywki w sprayu. Jak ja sobie to ostatnio przypomniałam, miałam takie, wow, Ania miała całe życie ładne włosy, jak ona to robiła? Odżywka w sprayu. Nakładanie serum silikonowego na wilgotne włosy, nie mokre, nie mokre. Biorę trochę serum silikonowego i na takie sześćdziesiąt procent mokrości włosy wciskam w nie serum silikonowe, zamykam to nawilżenie w tych włosach i suszę dalej. Olejki, serum silikonowe, olejek na włosy co wieczór, przed spaniem. Już mówiłam na TikToku, ale powiem i tutaj przerzuciłam się na szczotkę tą. Ostatni punkt, suplementacja. To samo, omega trzy, oleje funkcjonalne, witamina D trzy i babcia poleciła mi jeden suplement. W ogóle dużo dzisiaj mam referencji, tutaj jakieś Ani, do babci w ogóle. Babcia poleciła mi jeden suplement, nazywa się on tak, kosztuje piętnaście złotych na Allegro i przysięgam Wam, to ile ja mam baby hairów na skórze głowy. Wiadomo, że to może być spowodowane też tymi wcierkami, ale też nie robię tego codziennie. Wam mówię, co mi się sprawdza i po czym widzę różnicę, ale to nie jest tak, że ja codziennie jak jakaś po prostu włosomaniaczka siedzę i masuję tę głowę. Nie. Ja nie mam na to czasu. Albo nawet jeżeli mam, to mi się tego nie chce robić po prostu, bądźmy szczerzy. Jak mi włosy rosną na całym ciele, ja muszę golić nogi co trzy dni. Ja nigdy nie miałam takiego problemu. Sięgam, ja mogłam chodzić tydzień nieogolona i wszystko było w porządku. Ostatnia kategoria, czyli ciało. Tutaj dam trigger warning, bo zawsze się do mnie ludzie spruwają na TikToku, że nie daję trigger warning. Jeżeli jesteście wrażliwi na tematy odchudzania, to po prostu wyłączcie ten filmik w tym momencie. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie posłuchać o tym, jak ja schudłam z ponad stu kilo teraz do sześćdziesięciu trzech, to zostańcie ze mną. Przede wszystkim przestań się oszukiwać. Najłatwiej oszukać jest samego siebie. Dosłownie zaszło teraz słońce, jakby się zrobiło tak trochę bardziej mrocznie. <laughs> Przestań się oszukiwać, że masz wystarczającą ilość ruchu i żyjesz wystarczająco w swoim deficycie. Nie chudniesz dlatego, że woda jest za tłusta, powietrze jest nie takie, źle śpisz albo masz jakąś, nie wiem, jakąś chorobę. Nie w-, nie wpierdalamy w to choroby, okej? Nie wpierdalamy w to choroby. Mówię o osobie, która, tak jak ja, ma jakieś problemy hormonalne. Zaraz do tego dojdziemy, ale po prostu przestań oszukiwać samego, samą siebie. I was there.
I was there, I was lying to myself. Zacznijmy od aktywności. Gdzie możesz, to się tam przejdź albo przejedź rowerem. Robi się ciepło. Zmień swoją mentalność z tego, że podjedziesz pięć minut autobusem, a może po prostu, nie wiem, rusz tyłek i przejdź tam spacerem, albo podjedź tam rowerem. Większość z nas na pewno ma rower i naprawdę im więcej ruchu wprowadzasz do swojego codziennego życia, biorąc pod uwagę to, że większość z nas siedzi cały dzień przed kompem i ja teraz bolą mnie nogi, bo siedziałam <laughs> cały dzień przed kompem i teraz dla Was to nagrywam i zaraz od razu po tym, jak to nagram, to nie montuję tego filmu, tylko idę na spacer, żeby zrobić dziesięć kilometrów. Moim minimum jest dziesięć kilometrów, ale rekomendowanym minimum przez dietetyków, przez wszystkich ludzi jest dziesięć tysięcy kroków, to jest około siedem kilometrów. I rób to codziennie. Osób, które pracują z domu, moim tipem co godzinę, jak mam przerwę, bo mam przerwę co godzinę na pięć minut, skaczę na skakance przez te pięć minut. Po prostu ruszyć krążeniem i po prostu być w jakimkolwiek ruchu, więc to też jest taki protip ode mnie przy okazji bonusowy. Jak to mi się kojarzy, ta Liv, Liv Schmidt, Liv Schmidt, ta z Nowego Jorku, to została zbanowana z TikToka. Jeżeli jesteście na tej stronie TikToka, to może o niej słyszeliście. Ona mówi takie rzeczy, po prostu ruszaj się. Jak się ruszasz, nie jesz z nudów. Jak jesteś głodny, to ci się naturalnie wszystkie te procesy normują i po prostu wszystko wraca do normy. Wiele ludzi je po prostu dlatego, że się nudzi. Jak się nudzi, to wyjść na spacer i to dziękuję tato za tą radę. <laughs> Bo to mój tata zawsze mi mówił, że jak ci się nudzi, to wyjdź na spacer. I szczerze, masz tato rację, bo wiem, że to oglądasz, więc dziękuję tato. W moich aktywności też staram się robić pilates co dwa dni. Raz w tygodniu staram się zrobić taki wysiłek fizyczny, że cieknie mi pot po dupie. Wasze ciało teraz to jest to samo ciało, które będziecie mieli w wieku sześćdziesięciu lat i przysięgam wam, będziecie chcieli się schylić do swoich wnuków. Schudłam wtedy tak bardzo dużo. To tak naprawdę jedyną zmianą, którą wprowadziłam do siebie, do swojego sposobu jedzenia. I mówiłam o tym wielokrotnie. To zmiana jedzenia z kalorycznego na mniej kaloryczne, a bardziej objętościowe, czyli jadłam więcej sałatek, jadłam makaron konjac, dużo takich wafli z Rossmanna, tych takich ciecierzycowych, one są przepyszne, w ogóle bardzo wam je polecam. Jadłam takie rzeczy, które mnie zapychają na dłużej i wtedy ja jeszcze nie jadłam mięsa, więc było mi to łatwiej osiągnąć, bo mogłam mieć jeść mnóstwo warzyw, mnóstwo jakichś takich głupotek. Zamieniłam makaron na ten taki ciecierzycowy albo grochowy z Lidla. Po prostu podejmuję bardziej świadome decyzje do tego, co wsadzam do swojego żołądka i co wsadzam do swojego ciała. Teraz rzadziej niż kiedyś, ale nadal wychodzę na miasto i jem czasem pizzę, i jem czasem precla, i jem czasem coś słodkiego. I przykro mi to powiedzieć, ale jeżeli chcecie schudnąć, to te takie właśnie małe potknięcia to to, co was wpierdala na minę. No, tu doda łyżeczkę miodu do maczy, albo tu coś sobie skubnie jak gotuję, albo to, no tam da łyżkę więcej, bo to co to może zmienić, albo zamiast łyżeczki masła orzechowego da łyżkę masła orzechowego. To są te kalorie, których nie uwzględniasz, to są te kalorie, które dowalają ci do tego, że jesteś w swoim zerze kalorycznym albo lekkiej nawet nadwyżce. No bo przecież ja tak jadłam zdrowo cały tydzień, no i w sobotę wyszłam na, na pizzę ze znajomymi i zjadłam pół pizzy i normalnie cały dzień jedzenia I dlaczego ja nie chudnę? Wszystkie te byczki siłowniane naprawdę mają rację i niestety, jeżeli nawet się z kimś nie zgadzasz i z jego podejściem do życia, to warto czasami wyciągnąć jakieś wnioski z tego, co oni mówią, bo mogą mieć dość dobrą wiedzę i to jest to, co ja wyciągnęłam. Te kalorie, których ty sobie w głowie nie liczysz, jesz tak o po prostu, bo masz taką ochotę i twoim celem jest schudnięcie, no to to cię powstrzymuje. Oczywiście inna kwestia, jeżeli to nie jest twój cel. I to, co bardzo wpłynęło ogólnie na całe moje ciało i na to, jak moja gospodarka hormonalna się unormowała. Oczywiście wprowadziłam też suplementację jodu, wróciłam na leki, biorę jeszcze inne suplementy, ale to, że rosną mi włosy, to, że moja skóra się unormowała, że nie mam problemów z jelitami, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, przysięgam Wam, zmieniłam sztuczne jedzenie typu wegańska szynka, wegański sznycel, wegański ser, mleko roślinne. Co to jest, co to jest mleko roślinne? To są zblendowane płatki ze stabilizatorem. Jak nam jako społeczeństwu mogło być wmówione, że to, czyli tak bardzo przetworzone jedzenie, jest zdrowsze niż napicie się kawy z normalnym mlekiem, takim od krowy, zanim się sprujecie. Kupuję mleko takie od rolnika, od krowy, pełnotłuste, nieprzetworzone. Jeżeli chodzi o mięso, to też kupuję takie najwyższej klasy i jakości. Nie jem przetworzonego mięsa. Jeżeli jem wędlinę, to jest to pieczony albo gotowany kurczak i to tyle. Stawiam i priorytetyzuję na prawdziwe jedzenie. Jak wpiszecie sobie clean diet na TikToku, to to jest to, co ja teraz jem. Bardzo rzadko jem pizzę, bo chyba to jest jedyne tak naprawdę, co ja jem na mieście. I ostatnia taka <laughs> najbardziej randomowa rzecz na mojej liście to jest kombinezon sauna albo taki gorset sauna. Taki kombinezon, który w środku ma taki, wiecie, plastik i on działa jako sauna. Więc jak robicie jakieś ćwiczenia, to się dodatkowo pocicie i po prostu wam jest tam mega gorąco, jakbyście byli właśnie w jakimś ogrzewanym pomieszczeniu. I kupiłam to, ponieważ w moim mieszkaniu naturalnie jest bardzo zimno, więc chciałam sobie robić hot pilates, ale nie jestem w stanie nigdzie osiągnąć takiej temperatury, więc kupiłam sobie ten kombinezon i powiem wam, mega działa. To jak ja się pocę od tego, to jest niesamowite. Nie będę wam mówić teraz o tych wszystkich suplementach, o hormonach i innych rzeczach. Dajcie znać, jeżeli chcecie część drugą, a właśnie o tym, jak ogarnęłam swoje hormony, te rzeczy takie bardziej zaawansowane. To są takie podstawy, więc napiszcie mi, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie, jakie macie odczucia w ogóle, co wam pomogło, jeżeli przeszliście właśnie taki wewnętrzny i zewnętrzny glow up. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Kocham was bardzo i see you! Bye!